Moi drodzy, niektórzy będą to oglądać z wielkim żalem. Natomiast ten film kieruję do różnych grup klientów, a mianowicie dla, przede wszystkim dla klientów hurtowych i chciałem Wam powiedzieć, że sprzedaż hurtowa mm, zaczyna się taka oficjalna od e, następnego tygodnia, czyli końcówka marca. Można będzie do nas przyjechać, najlepiej umówić się telefonicznie i, i nabyć nasze trawy. Można wysłać zgłoszenie dotyczące wysłania oferty hurtowej na stronie szkółka słowińscy kropka p l. A dla detalistów chciałem Wam powiedzieć, że takie trawy mogą być dostępne w różnych częściach Polski, w zależności kto z klientów hurtowych do nas przyjedzie. I chciałem Wam po prostu pokazać, jaki asortyment przygotowaliśmy dla Was na tę wiosnę. Jest bardzo dużo jeszcze sadzonek zeszłorocznych, tak jak tutaj widzicie, pojemnik pięciolitrowy C pięć, turzyca tunikowa całkowicie wypełnia mm, po brzegi doniczki. A jeżeli chodzi o doniczki, to taka wskazówka dla osób, które pod, wiecie, pod wpływem emocji kupują różnego rodzaju rośliny w internecie, bo tego nie widać, a nie wszyscy mogą się znać. Po prawej stronie jest doniczka pięciolitrowa, tak po specjalistycznemu nazywana C pięć, a po lewej stronie jest doniczka P dziewięć, czyli półlitrowy pojemnik. Sprzedawcy różnie, że tak powiem, to interpretują, pokazują lub nie, ale warto zawsze się zapytać właśnie sprzedawcy, jaki pojemnik posiada dana roślina, nie tylko trawa, ale również byliny, krzewy. W krzewach też się spotyka takie pojemniki. Widzicie różnicę pomiędzy tymi dwoma sadzonkami, pomimo tego, że to są dwie takie same odmiany. Dokładnie miskant, nie, rozplenica japońska Redhead. Więc widać różnicę, a czasami cena naprawdę nie różni się praktycznie niczym, więc uważajcie na to, zwracajcie uwagę w ofertach, jaka jest napisana wielkość pojemnika. Także P dziewięć, półlitrowy pojemnik, C pięć, pięciolitrowy pojemnik. Relatywnie większa ta roślina będzie zarówno w tym sezonie, gdzie sadzimy, i oczywiście w przyszłości. To z takich wskazówek zakupowych dla, dla detalistów. Dla hurtowników, co jeszcze bym mógł powiedzieć? No, jest bardzo duży asortyment. Są też takie końcówki odmian traw, po kilkanaście albo nawet po kilka odmian. To są e, tak naprawdę trawy przeznaczone do sprzedaży detalicznej naszej, na te dni otwarte, które będą e, w maju, więc wszyscy ci, którzy oglądają i jest komuś żal, że tak pięknie to wszystko jest równo pod linijkę, nawet pod etykietę ustawione, a nie możecie przyjechać, to oznajmiam, że punkt sprzedaży detalicznej od tego roku jest zamknięty, natomiast organizujemy trzy terminy w ciągu sezonu, tak zwane dni otwarte punktu sprzedaży, gdzie wszyscy będziecie mogli do nas przyjechać i nabyć nie tylko trawy, ale również byliny. A te dni otwarte, pierwszy termin przypada na czwarty, piąty, szósty maja. Także pierwszy tydzień majówkowy możecie do nas, do nas trafić. O, chciałem Wam jeszcze pokazać, jak wygląda proso rózgowate, jaką ma bardzo bogatą i grubą, gruby korzeń. Bardzo bogaty system korzeniowy. Pięknie, jaśniutki, więc świetnie będzie się rozrastać szybko. Natomiast pamiętajcie, że prosa rózgowate są jedne z takich rodzajów traw, gdzie bardzo późno się budzą, więc one wegeta-, wegetacyjnie mogą rozpocząć nawet swój rozrost pod koniec kwietnia, początku maja, w zależności jakie będą temperatury, zwłaszcza nocą, więc to jest bardzo ważne. Z wiosny zawsze co roku są dostępne u nas trzcinniki. Tutaj mamy trzcinniki ostrokwiatowe Carfoster i Overdam. Jest też dostępny trzcinnik krótkowłosy, bardzo fajny, równie szybko wyrastający liść, no ale nieco później wyrastający kwiatostan. Więc jak, też bardzo polecam. Jest też śmiałek darniowy, zarówno w ofercie detalicznej, jak i w hurtowej. Zobaczcie, jaki bielutki. To jest sadzonka, słuchajcie, w idealnym stadium do tego, aby mogła pójść do gruntu albo do większej donicy, z tego względu, że na ten moment w ogóle się nie, nie jest jej ciasno jeszcze w tej doniczce, a gdy wejdzie do gruntu, będzie, że tak powiem, kontynuowała tempo rozrostu. Niczym nie jest zahamowana. Takie mocno rozrośnięte na przykład rozplenice w pięciolitrowych pojemnikach, one, powiem szczerze, przy wyjmowaniu z doniczki albo nawet rozrywaniu doniczki trzeba ten system korzeniowy nieco, że tak powiem, rozluźnić szpadlem. Tu jest pełna doniczka korzenia, więc to musi zostać trochę roz-, rozerwane, aby miała lepiej się ukorzeniać.
Tutaj z takich najwyższych zielonych jest wiechlina nowozelandzka, Poa bilarderi. Jaśniutka na ten moment. To jest taka wypasiona kostrzewa. W gruncie, żeby nie było, że to jest coś podpędzane i sztucznie, wiecie, przetrzymywane w, we foliach, to wszystko jest już od dwóch tygodni na zewnątrz. Pomimo jakichś pojedynczych minusowych temperatur jest już to hartowane, a Poa bilarderi w gruncie wygląda bardzo podobnie, więc to jest niczym nieprzykrywana sadzonka i równie dobrze gęsto wygląda. W tamtym roku sadzona. Właśnie z tego pojemnika C pięć, a wielkość jest już znaczna. Szybko rośnie. Także moi drodzy, bez zbędnego przedłużania, hurt jest dostępny od następnego tygodnia, czyli ostatni tydzień marca. Detal jest zamknięty na stałe od tego roku, za wyjątkiem trzech terminów dni otwartych, które będą podane zawsze na naszej stronie w w w kropka szkółka słowińscy kropka p l. Natomiast trzecia jeszcze wersja możliwości zakupu naszych roślin jest oczywiście drogą wysyłkową. Agnieszka wczoraj zaopatrzyła się u nas w pierwsze sadzonki, od wczoraj tak naprawdę, i ona startuje ze sprzedażą czternastego kwietnia. Więc patrząc na jej sklep teraz, możecie widzieć jeszcze niezaktualizowane stany magazynowe. Teraz następuje wielki, wielkie uporządkowanie asortymentu, przeliczenie wszystkiego i, i to będzie następowało od czternastego kwietnia. Także możecie sobie tę datę zapisać, bo to jest prawie miesiąc szybciej niż my sprzedajemy tutaj stacjonarnie podczas dni otwartych, więc ci, którzy nie mogą się doczekać, na pewno zajrzyjcie do, do sklepu internetowego trawy i byliny kropka p l. Więc to chyba wszystko. No oczywiście, jeżeli chodzi o najatrakcyjniejszą rzecz, czyli cena, pozostaje taka sama jak w zeszłym roku i, i kropka. <laughs> Jeżeli chcielibyście się dowiedzieć w ogóle, właśnie nawiązując do tych wielkości pojemników, jeżeli chcielibyście się dowiedzieć czegoś więcej, jak zakupić dobrze trawy ozdobne, to zachęcam Was gorąco do zakupienia kompendium traw ozdobnych, które napisałem w tamtym roku. Tam opowiedziałem wszystko, co wiem, co nasza szkółka zdążyła doświadczyć podczas ponad dwudziestu dwóch, dwudziestu trzech w sumie już lat z trawami ozdobnymi, zarówno wybranie traw w danym miejscu w ogrodzie, jak i zakup kontrolowany, bez emocji, bez, wiecie, kupowania kota w worku, a jest dużo sprzedawców, którzy permanentnie i perfidnie oszukują, zwłaszcza z trawami pampasowymi, które są fioletowe, czerwone, różowe, czarne nawet widziałem, więc to jest jedna wielka bójda i nie dajcie się oszukać, ale jest tam jeszcze bardzo wiele ważnych informacji, nawet takie proste równanie dotyczące opłacalności kupowania danej sadzonki. Czy ta sadzonka jest stosunkowo proporcjonalna ceną do tej. Także tego na pewno się dowiecie w tym e-booku, poradniku o trawach i zapraszam do zakupu kompendium traw kropka p l. Tam znajdziecie szczegóły, pokazaną zawartość też e-booka i możecie ocenić, czy Wam się przyda. Myślę, że jak najbardziej, ponieważ jest to kompleksowa i przystępna wiedza, aby ją wdrożyć w życie u Was w ogrodzie. Także trzymajcie się, my cały czas pracujemy, rozwozimy. Będą też byliny. Byliny też od tego roku znajdą się w sprzedaży wysyłkowej na, na sklepie trawy i byliny kropka p l. Nieco później troszkę może zobaczymy, ale, ale na pewno w tym roku zawitają nowe, fajne odmiany. Tu mogę Wam też zdradzić taki dla sprzedaży detalicznej oczywiście, tylko i wyłącznie czosnki, słuchajcie, olbrzymie. To jest wszystko już przyszykowane i czekające na dni otwarte czwarty, piąty, szósty maja i powiem Wam szczerze, będzie pierwszy raz w historii e, sytuacja, że doczekamy się kwitnących czosnków e, jako oczywiście mm, sprzedażowy produkt u nas w naszej szkółce, bo zwykle wyprzedawały się w ciągu dwóch dni od momentu otwarcia punktu, także chciałbym tutaj zobaczyć piękny, kwitnący, różnokolorowy i ogromny mm, pas kwiatostanów czosnków. Super. To tyle, moi drodzy. Także szykujcie się, bacznie obserwujcie. Ci, którzy chcą przyjechać, zapraszamy. Ci, którzy chcą zakupić internetowo również do partnerskiego sklepu. Pamiętajcie, Szkółka Słowińscy nie wysyła traw. To robią nasi partnerzy z trawy i byliny kropka p l. A hurtowników zapraszam serdecznie już teraz. Możecie przyspieszyć ten etap u niektórych osób w Polsce, aby mogły już w zasadzie pod koniec marca albo początku kwietnia zaopatrzyć się stacjonarnie u Was. Na pewno przy zakupie naszych traw będziecie na mapie dostępności naszych, naszych traw i dla klientów indywidualnych będzie łatwiejszy, łatwiejsze dotarcie do takich miejsc w Polsce. Także jest w ogóle dosyć dużo takich benefitów przy zakupach u nas. Także zapraszamy. Trzymajcie się.